Witam Cię serdecznie. Masz już zainstalowane Visual Studio Code, natomiast w jaki sposób stworzyć tutaj projekt, kiedy tutaj nie widzimy nowy projekt? Możemy stworzyć nowy plik ewentualnie. Chodzi o to, że w Visual Studio Code cokolwiek, co jest folderem, może stać się Twoim projektem. To znaczy, że jeżeli projektowałeś już coś w innych edytorach, zrobiłeś gdziekolwiek jakiś kod na Twoim komputerze, to możesz cały folder otworzyć, po prostu stanie się projektem. Stwórzmy więc nowy folder, na przykład na pulpicie, nowy folder, nazwijmy go To Do List App, czyli po prostu aplikacja To Do Listy, którą będziemy robili w tym kursie. I aby to teraz otworzyć w naszym edytorze, przechodzimy sobie tutaj do tej ikonki i następnie klikamy Open Folder i znajdujemy to, czyli wchodzimy na desktop, pulpit i szukamy folderu, który chcemy na przykład otworzyć. Ale jeszcze szybciej można to zrobić po prostu tak, przeciągamy po prostu i od razu utworzyliśmy folder, w którym możemy stworzyć jakiś plik, na przykład index.html, a w nim możemy zacząć pisać kod HTML, tak? Czy też PHP i będzie to PHP i tak dalej. Cokolwiek zrobię tu, to dzieje się również w naszym folderze, czyli jeżeli też stworzę tutaj powiedzmy plik tekstowy, to ten plik tekstowy również stworzył nam się w tym miejscu, więc jak zmienię tutaj zawartość, to i zmieni się w folderze, tak? My po prostu powiązaliśmy folder z naszym Visual Studio Code i teraz cokolwiek się dzieje w jednym miejscu, to dzieje się też w drugim miejscu. I to jest właśnie fajne, bo dzięki temu możesz szybko się przenieść do Visual Studio Code i możesz otworzyć każdy projekt, który gdzieś tam stworzyłeś na swoim komputerze. Visual Studio Code domyślnie jest taki trochę nagi, to znaczy, że nie ma takich zbyt dużych funkcjonalności, a te funkcjonalności zmieniamy z pomocą czegoś takiego, co się nazywa rozszerzenia. Po prostu rozszerzamy funkcjonalność. I ja mam przygotowany profil, który nazywa się Laravel i on od razu, jak widzisz, fajniejsze ikonki, bla, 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 podpowiedzi związane z Laravelem, o którym będziemy mówili w następnych lekcjach. W następnej lekcji powiem Ci, w jaki sposób ten profil zainstalować w bardzo szybki sposób, że nie będziesz musiał każdego rozszerzenia instalować ręcznie. Jeden klik, bam, i będą wszystkie rozszerzenia zainstalowane, a Ty będziesz mógł od razu zacząć się bawić.